Witam grupę. Dzisiaj live o tym, jak czasami jedna, jedna grupa, czy właściwie jakaś, jakaś część rynku, tak to ogólnie nazwijmy, potrafi dominować rynek i w jaki sposób możemy się wtedy zabezpieczyć. Więc w ogóle zacznijmy od tego, żebyście widzieli, jaki kontekst jest tutaj. Więc tutaj jestem w lesie, to jest las, jakbyście nie widzieli, to jest las kauczukowy. Więc jesteśmy tutaj na wycieczce, jedziemy, widzicie, po takich, po takich właśnie chaszczach i tak dalej, to nawet samochód terenowy nie przejedzie. Tam z tyłu jest moja rodzina na innym słoniu, a ja tutaj jestem z moim, ja tutaj jestem z moim bratankiem, który również się zainteresował już ile, ile czasu temu się zainteresowałeś kryptowalutami?
Witam. Zainteresowałem na jakim poziomie?
No, że zacząłeś inwestować, że zacząłeś, zacząłeś inwestować.
Takim, żeby inwestować? To nie tak długo.
Nie tak długo, tak? No dobra, tak czy owak, tak czy owak, słuchajcie, yy, dzisiaj temat jest taki, no te kryptowaluty. Yy, zaczyna to być męczące, tak? Włączacie telewizję, kryptowaluta, yy, oglądacie Facebooka, kryptowaluta, znowu słyszymy o jakiejś nowej, nowej kryptowalucie. Ale najbardziej, wiecie, jest, jest zdumiewające to, że niektóre osoby słyszały miesiąc czy dwa miesiące temu o kryptowalutach i chcą już kryptowalut uczyć. Czego to, czego, co nam to pokazuje? No pokazuje to nam to, że po pierwsze zainteresowanie tym tematem jest bardzo, bardzo duże, ale również to nam pokazuje, że wiele osób jest, jest niepoważnych. Po prostu jest niepoważnych.
แล้วแล้ว คนเสียเม็ดเลยไหม
I mówię tutaj bez krytykowania. Dam wam przykład.
ฮะ ไอ้นางกูไก่ไปที่แต่โอ้ กูไม่มีในความ เลยอุ้ย
Uważam siebie za doświadczonego inwestora. Tutaj mamy trochę dźwięku, dlatego że nasz, że tutaj mój, mój, mój kierowca, mój kierowca, widzicie, on se tutaj Facebookiem operuje, ale tutaj też operuje w tym samym czasie nas, naszym słoniem.
อุ้ย นึกวะ อะไรอ่ะ เออ แต่ต้นไม่ไปเลย
<coughs> No, więc mówimy tutaj, mówimy tutaj o temacie, że często niektóre osoby, które wydają się mają naprawdę mało doświadczenia w kryptowalutach, ale zaczynają oferować kursy kryptowalut.
เดี๋ยวไปบอมเลย บอม ฮะ อะไร ผมบอกแกยัง ผมมาที่เดี๋ยวผมบอก เลย ตา ผมบอกไปได้ อยู่บ้าน แกอยู่บ้าน อยู่
I teraz dla przykładu, ja uważam siebie za osobę, która jest dość doświadczona, jeżeli chodzi o inwestowanie i ogólnie o świat, o świat finansów, ale ja, ja nie śmiałbym, nie śmiałbym ludzi uczyć o kryptowalutach.
ผมมันมา เดี๋ยวไม่ มาเลย
A teraz ktoś, kto no ogólnie nie ma pojęcia za dużo o inwestowaniu, chce ludzi uczyć o kryptowalutach, więc jeżeli wy, więc ja tutaj wam też chciałbym właśnie zrobić taki szybki kurs z tego lasu, z tego lasu tutaj e, kauczukowego o kryptowalutach. Chciałbym wam zrobić szybki, szybki kurs. Mianowicie kryptowaluty ogólnie rzecz biorąc to jest spekulacja. Yes. <laughs> Ok, więc tutaj mówimy, że popatrzcie, tutaj ma... Where are you from? Where are you from? Germany. Ok. Ok, good. Więc tutaj mamy nasze, nasze, nasze koleżanki, które też sobie jeżdżą na, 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 na słoniach i też słyszą słowo kryptowaluty. Bitcoin, Ethereum. <laughs> We are from Poland. Yes. No i teraz dla Was szybki kurs o kryptowalutach. Więc przede wszystkim kryptowaluty w dużej części to jest spekulacja. I teraz skąd wiem, że to jest spekulacja? Bo na przykład macie przykład e, Ripple'a, który potrafił dosłownie w ciągu chyba tygodnia czy dwóch tygodni urosnąć jakieś siedemset procent. I to nie jest normalne zachowanie walorów o grade'zie inwestorskim czy inwestycyjnym. To jest zachowanie walorów, wiecie, o grade'zie, to jest zachowanie walorów o grade'zie spekulacyjnym. I teraz dla osób, które w tym okresie, teraz tak, ja nie wiem, czy to jest koniec, czy to jest początek, ja po prostu, ja po prostu nie wiem. Ale chcę, żebyście byli świadomi, że jeżeli inwestujecie w jakieś kryptowaluty, to żebyście inwestowali takie pieniądze, które jeżeli stracicie, jeżeli te pieniądze stracicie, to nie, to nie odniesiecie jakiegoś, jakiegoś, wiecie, jakiejś wielkiej, wielkiej straty, nie będziecie zrujnowani na całe życie. O, o. Nie będziecie zrujnowani na całe życie, dlatego że słyszę, że już niektóre osoby biorą pożyczki z banku, biorą pożyczki na karty kredytowe i tak mówię. Ja nie wiem, co to będzie, dlatego że ludzi na świecie jest dużo i przypuszczam, że, że zainteresowanie kryptowalutami ogólnie rzecz biorąc będzie rosło. Natomiast zanim ustalimy, która waluta rzeczywiście jest tą, która na rynku zostanie, która się nie załamie, to trochę czasu to może zająć. Nie wiemy, słuchajcie, dokładnie, które te waluty wygrają, które te waluty, yy, waluty Waluty is gelden, ja?
Geld, ja.
Geld, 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 money, right.
Widzicie, takie zainteresowanie kryptowalutami, że teraz nawet osoby jadące na słoniach w Tajlandii, w prowincji Krabi, również rozmawiają na słoniach o kryptowalutach. Także widzicie, jaka się z tego robi psychoza. I mówię, ja nie wiem dokładnie, co się z tymi kryptowalutami, yy, wiecie, wydarzy. Wiem natomiast, że trzeba być ostrożnym i nie inwestować pieniędzy, które jeżeli stracimy te pieniądze, nam skomplikują życie. Jeżeli są to pieniądze, które możecie odrobić, są to pieniądze, które są jakąś częścią na przykład albo częścią waszego kapitału, więc nie stracicie wszystkiego, a możecie potencjalnie dużo zarobić, albo są to pieniądze, które al, albo są to pieniądze, które po prostu możecie odpracować, to ok. Natomiast jeżeli ktoś na przykład was nakręci na inwestowanie w kryptowaluty, a często jedyne doświadczenie, jakie w kryptowalutach ma, to takie, że zainwestował w tym czasie, kiedy rosły, to wiecie, wtedy to każdy, każdy potrafi być inwestorem, no bo jak zainwestujecie w coś, co rośnie, nie było żadnego spadku, nie było żadnej korekty i teraz powiedzmy przez miesiąc czy dwa rosną te waluty i teraz nagle ja zrobię kurs o kryptowalutach, dlatego że zarobiłem kilkadziesiąt procent czy kilkaset nawet procent, już jestem ekspertem od kryptowalut, to, to nie może się dobrze skończyć, grupo. To się po prostu nie może dobrze skończyć, nie ma szans. Na pewno będą osoby, które na polu tutaj tym kryptowalutowym polegną. Zgodzisz się ze mną?
No tak, no to, tak to ja bym mógł też, bo ponad sto procent zarobiłem jak na razie.
Dokładnie. Na, na,
Na,
no właśnie, słuchajcie, no więc mój, mój tutaj yy, bratanek zarobił też ponad sto procent, sto pięćdziesiąt procent na kryptowalutach, ma dwadzieścia pięć lat i również mógłby strzelić kurs kryptowalutowy, że jest teraz ekspertem od kryptowalut.
no sto pięćdziesiąt w sumie na, na, na dzień dzisiejszy.
Rozumiesz, o czym mówię, nie?
No rozumiem, no.
No właśnie. I teraz
Jak coś cały czas rośnie, no to ciężko, ciężko, no ciężko stracić
ciężko stracić, nie? I łatwo mieć takie odczucie, że jest się po prostu ekspertem.
dobrym albo no.
Dokładnie. Więc to jest mój szybki kurs kryptowalut dla Was. Więc po prostu nie wiadomo, które tak naprawdę pójdą do góry. Jak inwestujecie, to nie inwestujcie większych pieniędzy, które możecie potencjalnie stracić. Na pewno nie róbcie takich idiotycznych rzeczy, że na przykład zadłużyliście się po uszy na karcie kredytowej. Nie rzeczy typu, że dom sprzedajecie i za to kupujecie kryptowaluty, albo takie rzeczy, bo to się po prostu dobrze nie może skończyć. I nie chodzi o to, że wiecie, i my jako inwestorzy nawet nam nie zależy na tym, że nam jakiś zysk ucieknie. Naszym głównym problemem i właściwie naszym głównym, e, e, powiedzmy, zmartwieniem jest to, abyśmy robili mądre inwestycje, na których nie tracimy pieniędzy, bo nawet jak zarobicie w roku dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent, ale to się złoży przez ileś tam lat, to w przyszłości i tak będziecie bogatymi ludźmi. Jeżeli ktoś w przyszłości e, zarobi, zarobi pieniądze na, na kryptowalutach, no to na kryptowalutach, jak widzicie, można zarobić ładny pieniądz, nawet nie inwestując nie wiadomo jakich ogromnych pieniędzy.
ก็ก็จะต้อง ใช้ ดำไหม ฮันดำ ข้างลิง ไม่จะลง ไปในน้ำ ตีตี ลิงไปนะ ตาลิงนี่มึง ลงมาตีนี่นะ ลง มาตีปีนี่
Więc moje pytanie jest takie, po co?
มึงแหล่ ตาริมลิงนี่ถึงม
Po co byście ryzykowali, tak? Po co byście ryzykowali i chcieli nie wiadomo jakie pieniądze zarobić, e, inwestując więcej pieniędzy niż potencjalnie możecie stracić, jeżeli możecie to zrobić na mniejszej kwocie czy na mniejszym kapitale, jak zarobicie, to ok, super, ale jeżeli stracicie pieniądze, to wam tyłka nie urwie i dalej będziecie sobie szczęśliwie żyli i nie będziecie mieli jakiejś, jakiejś, wiecie, jakiegoś doła i depresji i jakichś problemów psychicznych z tym, z tym związanych. E, czekajcie, a my, a my tutaj teraz widzicie, idziemy przez wodę, nasz słoń się kąpie. Yes, that's possible, exactly. Więc nawet ta Niemka pokazuje, że jeden czy dwa miesiące to może mocno spaść na dół. I rzeczywiście taka prawda jest, za miesiąc czy za dwa to to też może mocno spaść, spaść na dół. Ale chodzi o to, że jeżeli na przykład są jakieś kursy kryptowalutowe i tak dalej, to sprawdźcie po prostu, czy to jest w kooperacji z kimś, czy ktoś ma długoterminowe doświadczenie, bo tak, ja na pewno nikomu nie będę psuł, psuł biznesu, ale sam osobiście robię uczciwy biznes i nie uczyłbym czegoś, nie uczyłbym czegoś, jeżeli, jeżeli myślę, że sam nie jestem w tym po prostu dobry. Więc staram się uczyć tylko rzeczy, w których uważam, że jestem dość dobry i jest to, i jest to przetestowane. Więc na kryptowalutach, pamiętajcie, nie będzie można tylko zarobić, ale również będzie można stracić. Więc bierzcie również to pod uwagę, tak, żeby nie było tak, że nagle ogarnęła was taka, taka, wiecie, euforia i zrobiliście coś naprawdę poważnie, poważnie głupiego, dlatego że nawet jeżeli to jest spekulacja, no to chcemy to robić mądrze. I nie bądźcie chciwi po prostu szybkiego, szybkiego zysku, bo można zarobić naprawdę duże i fajne pieniądze, wcale nie mając nie wiadomo jakich zwrotów z inwestycji. Natomiast jeżeli na jakimś procencie kapitału możemy rzeczywiście strzelić powiedzmy dziesięć tysięcy procent zysku, no to jak najbardziej. Czemu z tego, czemu z tego nie skorzystać? I tak mówię, ja sam lubię temat kryptowalut, uważam, że jakieś kryptowaluty będą istniały, bardzo lubię ideę blockchaina, ale problem jest taki, że nie wiem po prostu, którzy to będą zwycięzcy, a którzy to będą przegrani, dlatego trzeba to robić, dlatego, dlatego trzeba to robić grupo z głową. Także pozdrawiam Was z Tajlandii, z prowincji Krabi. Tutaj jeszcze Wam pokażę. Wiecie, są ładne góry. Dzisiaj akurat słońca jest mniej. Wczoraj było bardzo dużo słońca. E, dobra, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia niebawem.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.